Czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się, że po treningu następnego dnia ledwo po prostu mogłeś wstać z łóżka? Zejście po schodach to już w ogóle wydawało się niemożliwe i było na miarę zdobycia Mount Everestu. I czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd bierze się ten dziwny ból? I to są właśnie tak zwane zakwasy, a dziś rozwikłamy wszystkie tajemnice, jakie za zakwasami stoją. I pamiętam oczywiście swoje pierwsze treningi na siłowni, gdzie poszedłem z pełnym entuzjazmem na siłownię, wyciskając z siebie maksimum. Oczywiście to były początki. I byłem pewien, że robię coś wielkiego, że to jest po prostu zaczęcie dobrych zmian w życiu. No i faktycznie tak myślałem, ale następnego dnia jak się obudziłem, to była tragedia. To wtedy to każdy ruch ciała przypominał mi o tym, co robiłem wczoraj. I myślałem sobie wtedy, że to chyba ten legendarny kwas mlekowy, o którym wszyscy mówią. I jak się okazało, byłem w błędzie i ty pewnie też. Bo w rzeczywistości to, co nazywamy zakwasami, to coś zupełnie innego i fachowo nazywa się to DOMS, czyli Delayed Onset Muscle Soreness, czyli opóźniona bolesność mięśniowa. I nie ma to nic wspólnego z kwasem mlekowym, bo kwas mlekowy opuszcza nasze mięśnie w ciągu godziny albo kilku godzin od zakończenia wysiłku. I to, co czujemy, wynika z mikrouszkodzeń naszych mięśni i reakcji zapalnych organizmu. I wyobra- możesz sobie łatwo wyobrazić. Wyobraź sobie, że twoje mięśnie to lina. Gdy poddajesz je intensywnemu wysiłkowi, to te włókna tej liny delikatnie się przecierają i organizm zaczyna proces naprawy, odbudowując te włóknia jeszcze silniejsze niż wcześniej. I wtedy właśnie pojawia się ból, który tak dobrze znamy. No i najgorszy moment, czyli punkt kulminacyjny, zazwyczaj przypada po dwudziestu czterech do siedemdziesięciu dwóch godzinach po wysiłku i mięśnie bolą wtedy, są sztywne, wydają się słabsze, łapią cię skurcze, ale spokojnie, bo jest to naturalny proces, który oznacza, że twoje ciało się adaptuje i staje się po prostu silniejsze. I czy można tego bólu uniknąć? Nie zawsze, ale możesz go znacznie zminimalizować. Oto kilka sprawdzonych sposobów. Pierwsza sprawa, stopniowo zwiększaj intensywność treningu. Więc jeśli wracasz na siłownię po przerwie albo jeszcze nigdy nie trenowałeś, to nie rzucaj się od razu na głęboką wodę. Zacznij od lekkiego treningu i stopniowo podkręcaj tempo. Czyli na przykład w pierwszym tygodniu zrób sobie jedną serię każdego ćwiczenia, w drugim tygodniu już dwie serie, w trzecim tygodniu trzy serie i w taki, w taki sposób wejdziesz w ten trening, że tak powiem, powoli i zakwasów mocnych w ogóle nie będzie. Jeżeli powoli wejdziesz w ten trening, to będziesz miał lekkie zakwasy może z pół następnego dnia, tylko pół dnia i to takie leciutkie, że ci nie będą przeszkadzać i później będzie dobrze. Tak samo jeżeli chodzi o sporty wytrzymałościowe. Jeżeli dzisiaj stwierdzisz, że przebiegniesz sobie półmaraton albo dychę, to okej, przebiegnij sobie, ale następnego dnia będziesz zdychał, a możesz powoli to wszystko robić i na przykład jednego dnia przebiec sobie pół kilosa, albo jednego tygodnia sobie przebiec trzy kilosy, następny tydzień już sześć kilosów, następny już dziewięć, a następny dwanaście. Jeżeli powoli będziesz wchodził w ten trening, to domsów praktycznie w ogóle nie będziesz mieć. Kolejna sprawa, no to pamiętaj oczywiście o rozgrzewce. Rozgrzane mięśnie są mniej podatne na mikrouszkodzenia. I najważniejsza sprawa, dbaj o regenerację, bo dni odpoczynku są tak ważne jak same treningi. I jak zadbać o tą regenerację? Pij bardzo dużo wody.
Jedz wysoką ilość białka, protein, spożywaj błonnik, jedz normalnie, wysypiaj się i będzie klasa. No dobra, ale co jeśli zakwasy już się pojawiły i ty nie wiesz, jak sobie z nimi poradzić, a masz jakieś ważne zadania do zrobienia, na przykład może jesteś magazynierem i będziesz musiał nosić ciężkie rzeczy i to ci po prostu przeszkadza. Więc z tego powodu mam dla ciebie kilka sprawdzonych metod. Po pierwsze masaż, który poprawia krążenie i pomaga szybciej usunąć produkty przemiany materii z mięśni i taki masaż możesz sobie kupić albo jakiś pistolet do masażu, albo się z rollerem zwałkować. Najważniejsze, żeby się nie rozciągać, bo rozciąganie paradoksalnie uszkadza jeszcze bardziej te mięśnie. Drugi sposób to terapia ciepłem i zimnem. I zimne kąpiele mogą zminimalizować ból, a ciepłe okłady pomogą się rozluźnić twoim mięśniom, więc po treningu zrób sobie ciepły prysznic, a wieczorem na przykład zimny prysznic, albo rano lub, rób sobie zimne prysznice, a ciepłe prysznice po treningu. Jeszcze możesz wstawiać sobie takie dedykowane prysznice, gdzie na zmianę będziesz robił minuta zimnej wody, minuta gorącej i tak sobie parę zrobisz sesji i koniec. Kolejna sprawa, nawodnienie i dieta, o czym mówiłem już wyżej. Pamiętaj o wodzie, o odpowiedniej ilości białka i węglowodanów, które po prostu wspierają regenerację Twoich mięśni. I lekkie ćwiczenia. Paradoksalnie delikatna aktywność może pomóc zmniejszyć ból, bo po prostu poruszy to Twoje krążenie, dostarczysz więcej tlenu. I mówię tu o lekkich ćwiczeniach jak jakiś spacer, chód, może czasami jakiś lekki truchcik, ale taki bardzo lekki, nie wiem, z sześć kilometrów na godzinę, czyli da się tak, da się z taką prędkością iść, jak się chce. Więc lekkie ćwiczenia w porządku. Więc podsumowując, nie traktuj też zakwasów jako coś złego, bo zakwasy to nie jest kara, tylko właśnie nagroda. Znak, że twoje mięśnie pracują, że się rozwijają i że zrobiłeś w końcu coś produktywnego. Więc nie bój się ich, ale też ich nie ignoruj. Jeżeli faktycznie cię denerwują, to zastosuj te praktyki, które wyżej podałem. A tak w skrócie, jakbym miał jedną zasadę podać, to dbaj o odpowiednią regenerację, słuchaj swojego ciała i będzie ok. Więc jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to koniecznie zostaw komentarz, a ja się żegnam. Do następnego. A no i jak słuchasz Noa jako podcast na Spotify'u, to koniecznie pięć gwiazdeczek zostaw. Nara.